Witajcie. Wybaczcie, ale wczoraj odcinka nie było, jako że był Dzień Ojca. Troszeczkę się zasiedziałem i już do biura nie szedłem wieczorem i nic nie nagrałem. Dzisiaj 22 i nagrywam odcinek z podsumowaniem. Pierwszy raport fiskalny dobowy to jest pakowanie przesyłek z niedzieli, no i troszeczkę z poniedziałku. I udało się wysłać 57 przesyłek, co wygenerowało 1396 zł przychodu. Kolejny raport fiskalny dobowy jest za wtorek i wysłałem 42 przesyłki, co wygenerowało 854 zł. Aktualny przychód to 36 804 zł i tematem dzisiejszego odcinka są przesyłki z Chin, formalności. Taki odcinek na szybko, można powiedzieć podsumowanie. Obiecuję Wam, że za jakiś czas pojawią się jakieś takie bardziej treściwe odcinki, z których wyciągniecie więcej. Mam też jakieś fajne pomysły dotyczące live'a, w których będę poszukiwał no bo zadajecie bardzo dużo pytań, w jaki sposób poszukujesz towarów. No to ja myślę, że odpalę jakiegoś kilkugodzinnego live'a co jakiś czas i będę szukał jakichś produktów na Allegro, potem będę ich szukał na Alibabie, w międzyczasie będę porównywał, jaka jest tego sprzedaż. Czyli zobaczycie sobie, można powiedzieć, od kuchni, jak ja to poszukuję i może jakieś inspiracji sobie zaczerpniemy, może ja coś w międzyczasie sprowadzę, w sensie coś mi się spodoba, to wdrożę to w moich sklepach, no ale to jest na razie taki pomysł. Jak na razie chcę Wam opowiedzieć o przesyłkach z Chin, bo jak wiecie, idą do mnie 4 przesyłki za łączną kwotę 10 tysięcy złotych. I dzisiaj pierwsza przesyłka do mnie dotarła. Dotarła do mnie przesyłka DHL, za którą zapłaciłem tam około $500 i okazało się, że ta przesyłka nie została ocalona i nie została opodatkowana, tylko została do mnie dostarczona, ponieważ Chińczyk tam <laughs> napisał, że ta przesyłka ma jakąś taką bardzo, bardzo malutką wartość i to tak naprawdę jest dla mnie teraz problemem, bo przesyłka do mnie dotarła, a nie jest ocalona i opodatkowana, czyli tak jakby nie mogę tych produktów wdrożyć do sprzedaży. I muszę wszystkie formalności załatwić we własnym zakresie. Problem to duży nie jest, ale no zajmie to troszeczkę więcej czasu. Już mógłbym dzisiaj te produkty wystawiać na aukcję i już zacząć je tak naprawdę od dzisiaj sprzedawać. A teraz produkty sobie leżą i czekają na załatwienie formalności, którymi zajmę się jutro. No, także pierwsza przesyłka dotarła, wszystko spokojnie przeliczyłem. Z towaru jestem zadowolony, jest dosłownie, dokładnie, przyszło dokładnie to, co sobie zamówiłem, także pierwsza przesyłka jest u mnie i oczekuję. I kolejne 3 przesyłki już są w Polsce.
Także dotarły. Wszystkie dokumenty już przesłałem, czyli faktury, z czego się składa produkt, jaka jest kwota zamówienia. Wszystko mailowo już jest załatwione. Myślę, że jutro wygenerują mi tutaj dokumenty i ten cło i VAT już wszystko opłacę przelewem. I myślę, że może jutro albo pojutrze, myślę, że do końca tygodnia jestem wręcz przekonany, że te 3 przesyłki do mnie dotrą. Czyli cały weekend spędzę na tym, na wystawianiu aukcji. Aktualnie mam tam około chyba 90 aukcji, a myślę, że jak te wszystkie produkty do mnie trafią, to będę miał ze 140 aukcji. Czyli tak naprawdę te zamówienie za 10 tysięcy złotych to jest 50 nowych przedmiotów na aukcjach moich. Mówię, 140 przedmiotów to już jest fajnie, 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 fajnie i będę dokładał, będę domawiał i myślę, że to wszystko dopiero zaczyna nabierać takiego, wiecie, rozpędu, nie? Bo teraz zamówiłem 4 przesyłki za 10 tysięcy złotych, ale w związku z tą całą sprzedażą, którą aktualnie widzicie, będę już myślał i będę już kombinował, żeby zamówić kolejną przesyłkę. Nie będę zamawiał tak na hura, że dzisiaj zamawiam 4 przesyłki za 10 tysięcy złotych albo 20 przesyłek za 100 tysięcy złotych jednego dnia, tylko będę już sobie na bieżąco sprzedawał, na bieżąco pakował, wysyłał, na bieżąco wystawiał aukcje i na bieżąco zamawiał towar z Chin. Czyli wiecie, już zaczyna się taka tak zwana płynność finansowa, czyli towary się sprzedają, w międzyczasie domawiam nowe towary, w międzyczasie mam stany magazynowe i tak się wszystko będzie kręciło do tego, żeby osiągać minimum te 100 tysięcy złotych przychodu miesięcznie. Jak już będę miał 100 tysięcy złotych przychodu miesięcznie, to już to wszystko będzie, myślę, że całkowicie inaczej wyglądało, no bo wyobraźcie sobie, na konto wpływa 100 tysięcy złotych. Ja będę domawiał produkty, będę inwestował, będę się rozwijał, może jakieś nowe inwestycje z tego powstaną. No, tak tylko przykładowo podaję, bo 100 tysięcy przychodu to już jest kupa kasy i można sobie z tego... Wyobraźcie sobie, że macie miesięcznie 100 tysięcy złotych przychodu. Ja mam aktualnie, nie wiem, 20 tysięcy złotych przychodu, a jak dociągnę do 100 tysięcy złotych, to wyobraźcie sobie, że idziecie, tak jak już kiedyś mówiłem, idziecie do salonu po nowy samochód i bierzecie go w tak zwany, nie wiem, Audi Perfect Lease. 1500 złotych rata miesięcznie, nowa Audica. Płacicie 1500 złotych, a macie 100 tysięcy przychodu. 100 tysięcy osiągacie tego przychodu i z tego 100 tysięcy, no to 1500 sobie na autko i jeździcie nowym samochodem i tak życie płynie. Potem już wam niczego nie brakuje, tylko się rozwijacie, rozwijacie, rozwijacie. Znaczy ja mam taki plan. Tak się rozmarzyłem, tak się rozgadałem. Mówię, szykuję dla was bardziej treściwe odcinki, także śledźcie na bieżąco.